Dzisiaj mamy piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, ogólnie rzecz biorąc, pszczołą, która występowała naturalnie na terytorium Polski, jest pszczoła Apis mellifera mellifera, czyli pszczoła środkowoeuropejska. Ze względu na bardzo niskie wartości użytkowe tej pszczoły sprowadzano inne gatunki pszczół, e, i krzyżowano kiedyś, oczywiście mówimy o czasach współczesnych, gdzie mamy dostęp do inseminacji, kiedyś krzyżowano naturalnie z pszczołą, która tutaj występowała, czyli z pszczołą środkowoeuropejską. I tak jak mówiłem wcześniej, kolejną pszczołą, która została sprowadzona do Polski, była Apis mellifera lingustica, czyli pszczoła włoska, została sprowadzona przez Dzierżonia, no i później sprowadzono pszczołę kaukaską. I teraz Wam powiem jedną rzecz. Zajrzyjcie, obejrzyjcie sobie rodowody pszczół Buckfast i zwróćcie uwagę na analogię powstania pszczoły Buckfast, a tego, co powstało w wyniku skrzyżowania pszczoły włoskiej z trutniami środkowoeuropejskimi, które tutaj występowały. I oczywiście dochodziło później do dalszych krzyżówek, czyli pszczoły włoskiej z trutnie, w wyniku krzyżówki pszczoły włoskiej z trutniami pszczół występującymi na terytorium Polski powstała pszczoła X. Ta pszczoła X następnie krzyżowała się z trutniami pszczoły mm, e, włoskiej, bo oczywiście pszczoły włoskie trutnie też jakieś tam e, wytwarzały. No i w ten sposób e, powstała pszczoła jakaś tam. E, pszczoła Buckfast. Jest to krzyżówka. Pszczoła Buckfast powstaje poprzez skrzyżowanie e, pszczoły środkowoeuropejskiej występującej w Anglii, e, pszczoły włoskiej, pszczoły anatolskiej i dalszych innych gatunków e, pszczół. Czyżby Dzierżoń zrobił pszczołę Buckfast? No nie. E, znaczy nie, oczywiście pszczołę Buckfast stworzył brat Adam, natomiast e, analogiczne e, procesy odbywały się jednocześnie w wielu miejscach na świecie, tylko nie pociągnął się, nie pociągnęli za tym takiego marketingu. E, Można powiedzieć, że my byliśmy pierwsi, bo brat Adam to troszeczkę są inne czasy, a ksiądz Dzierżoń troszeczkę inne czasy, więc tak naprawdę w tworzeniu krzyżówek międzygatunkowych, międzyrasowych byliśmy pierwsi i pierwsi odkryliśmy wysokie cechy użytkowe mieszańców. Wiele osób, wielu hodowców, naukowców mówi, że u mieszańców nie można utrzymać cech. To jest brednia. Przy odpowiednich zabiegach i dalszych krzyżowaniach te cechy są Pewne cechy użytkowe są, powiedzmy, wzrastają, natomiast inne oczywiście spadają, ale przy odpowiednim krzyżowaniu cechy te użytkowe danej linii możemy utrzymać przez kilkanaście pokoleń. Oczywiście, jeżeli będziemy o to dbali.